No i z ciekawostek jeszcze takich, jak wyglądają okna australijskie. To są takie okna, tu jest takie okno wejściowe na ogród rozsuwane, że można przez niego wychodzić. Czyli to są takie, na zewnątrz są jedne drzwi, siatka jest taka na owady, drzwi z siatką się suwają po takich prowadnicach. No. A drugie są drzwi wewnątrz, się zamyka z kluczem jakimś, też na prowadnicy. O, zamyka się. A wewnątrz to jest tak. Wygląda. Pierw się zasuwa jedne drzwi z siatką. O. Siatka też ma tu zamknięcie. Można zamknąć tą siatkę i nikt nie otworzy. I drugie drzwi jednoszybowa, to jest drzwi jednoszybowe, jedna szyba tylko. I zamykamy. Ciach. I tu jest też zamknięcie takie. I już nikt nie otworzy. I tyle. No i tak to wygląda. No. I tak samo są inne szyby zrobione. I tu jeszcze jest zasuwka taka, jak się wychodzi dalej, to można zamknąć, tu jest zamek i tą zasuwę zasunąć, żeby już było zabezpieczone mocniej. No, to na razie.